Zasady gry Postaw na Tibijczyka. Zgłoszenie do gry. Aby wziąć udział w grze, uczestnik musi wpłacić wpisowe w wysokości 25 Tibia Coin na nick Kratosek w grze Tibia. Na zgłoszenie się do gry masz 3 dni od momentu ogłoszenia informacji o rozgrywce. Wpłata wpisowego oznacza akceptację regulaminu oraz potwierdzenie dobrowolnego udziału. Niki uczestników widoczne w historii przelewów będą brane pod uwagę podczas losowania. Losowanie uczestników. Spośród wszystkich zgłoszonych osób zostaną wylosowani trzej uczestnicy, którzy wezmą udział w rozgrywce. Losowanie odbędzie się za pomocą koła fortuny lub innego mechanizmu gwarantującego uczciwość. Po losowaniu na kanale PNT Postaw na Tibijczyka zostanie opublikowane krótkie nagranie dokumentujące jego przebieg. Organizatorzy skontaktują się z wylosowanymi uczestnikami w celu ustalenia dogodnego terminu rozgrywki, tak aby każdy mógł wziąć udział w transmisji. Rozumiemy, że każdy ma swoje zobowiązania, takie jak praca czy rodzina. Przebieg gry. Rozgrywka przybiera formę quizu. Każdy z trzech graczy zajmuje swoje stanowisko i odpowiada na pytania prowadzącego. Rodzaje pytań. Łatwe pytania warte 5 punktów oraz trudne pytania warte 10 punktów. Kary za błędne odpowiedzi. Każdy gracz ma dwie szanse na błędne odpowiedzi. Za każdą nieprawidłową odpowiedź gracz traci jedną szansę. Po trzeciej błędnej odpowiedzi gracz odpada z rozgrywki. Zakończenie gry i wyłonienie zwycięzcy. Gra kończy się po zadaniu 60. pytania. Punkty każdego uczestnika są sumowane, a wygrywa gracz z najwyższą ilością punktów. Dodatkowe zasady. W przypadku remisu prowadzący zadaje pytania dodatkowe, aż do wyłonienia zwycięzcy. Jeśli jeden z graczy odpowie błędnie, pytanie może zostać przyjęte przez innego gracza za 15 punktów. Decyzje prowadzącego w sprawie poprawności odpowiedzi są ostateczne i nie podlegają negocjacjom. Prowadzący ma prawo wykluczyć uczestnika za niewłaściwe zachowanie lub brak szacunku wobec innych graczy. W przypadku wykluczenia gracza jego miejsce zostanie obsadzone przez wylosowaną osobę spośród zgłoszonych, a zdobyte punkty pozostają na danym stanowisku. Dobrowolność i odpowiedzialność. Udział w grze jest w pełni dobrowolny. Wpłata wpisowego jest równoznaczna z akceptacją regulaminu. Nagrody. Łączna pula nagród wynosi 2600 Tibia Coin. Pierwsze miejsce 2000 Tibia Coin. Drugie miejsce 500 Tibia Coin. Trzecie miejsce 100 Tibia Coin. Uwagi końcowe. Gra jest organizowana w duchu fair play i ma na celu dostarczenie uczestnikom oraz widzom rozrywki. Wszelkie próby oszustwa lub zakłócenia rozgrywki będą skutkowały natychmiastową dyskwalifikacją.